I prujemy, ile fabryka dała!
Wystartowali! Kunisz, dawaj! Do przodu!
Ale ścisną robota, zobaczymy, jak się to ułoży na pierwszej zmianie. To jest czterysta metrów, to jest kawał roboty do wykonania. Wydaje się, no nie, na razie to się nic nie wydaje. Zaraz zobaczymy, kto może być na pierwszych miejscach. Spoglądamy na układ sił. Już pojawia się pierwszy z zawodników, z liderów w tych sztafetach na wirażu. Za moment wypadnie na pierwszą prostą. Fantastyczny styl, w jakim mknie do strefy zmian, ale widzimy, że stawka już się mocno porozciągała.
No i co ciekawe, przez moment Patryk Kuniszewicz i Iza Parszczyńska szli łeb w łeb, teraz Iza trochę na prowadzeniu, ale to się może jeszcze wyrównać. Sercem jestem dzisiaj z czwórką. Co poradzę, to moi kumple.
Żurawski trzy team!
Karina już na zmianie, gotowa do przejęcia pałeczki od Patryka Kuniszewicza. Dajesz, Karina, let's go girl!
Parszczyńscy i Karina Terconi. Tutaj lekko się sprawy pogmatwały. Brawo i zasuwają S B R T Warszawa. Oni na razie zamykają stawkę. Przygotowują się następne trzecie zmiany. A nie, nie zamykają, to prawda. Basia ma rację, zawsze Basia ma rację. Nie tylko w życiu, w domu, w robocie również. Wszyscy o tym dobrze wiemy.
Basia tak jak Kunisz, nie odpala Google'a, bo i tak wszystko wie najlepiej.
Spokojnie, brawo, brawo. Zamiast pocieszyć, to pognębi. Taka to ona jest. No co zrobić? Brawo, brawo. Ciśniemy bardzo mocno.
I widzimy, druga zmiana pomału zbliża się tutaj do nas.
D A P Team.
Trzecia zmiana już w blokach startowych.
Żurawski trzy Team. I zmiana dokonana. Są na trzecim okrążeniu. Zasuwają ile wlezie i Parszczyńscy też już dalej naparzają na tej trzeciej zmianie. Nie, Parszczyńscy dopiero dobiegają. Mamy Sopliczaków, Sopliczaki. Zmiana i dalej, do przodu na horyzoncie Karina Terconi.
Karina, dawaj do przodu! Dawaj, Grażynka! Jutro sobie odbijemy, a co? Pójdziemy na hamburgery, ale dzisiaj pracujesz, co sił w nogach, dawaj, dawaj! I Justyna Tylczyńska pobiegła do przodu! Sztafeta, w niej czwórka, Polskie Radio!
Brawo Noise, oni też już biegają dalej. S B R T Warszawa i cisną na następną zmianę.
Dab Team! I przekazana pałeczka. I mkniemy dalej. Trzy minutki już poszły i teraz ostatnia zmiana w Żurawski trzy Team. Widzimy kropka Team też nieźle cisną. Kropka Team na ostatniej zmianie. Masters R K, oni też już wkraczają w decydującą fazę tej rywalizacji. Mastersi z R K, Parszczyńscy nadrobili troszeczkę strat. Zobaczymy, co zrobi Łukasz na ostatniej zmianie. Wacław przekazał mu pałeczkę w okamgnieniu, perfekcyjnie, niezwykle płynnie.
Justyna Tylczyńska już na ostatnim wirażu. Za chwilę ostatnia prosta i będzie przekazywać pałeczkę. Piotr Galus już w blokach startowych. Nasze ciacho radiowe przejmie tę pałeczkę. Wszystkie reflektory na niego! Dawaj, Justyna! Jedziesz! Pięknie, brawo! Galus, lecisz!
Piotr Galus nieźle pocisnął Żurawski trzy Team. Cztery minutki i dziewięćdziesiąt setnych. Świetny wynik. S B R T Warszawa przekazane. Brawa dla nich. A teraz tu widzimy kropka Team. Do samego końca kropka Team na drugiej pozycji. Wielkie gratulacje. Parszczyńscy prują. Łukasz Parszczyński. Świetny finisz. Robił co mógł, ale nie udało się wskoczyć na podium w czwartej serii sztafet cztery razy czterysta metrów. Staszewscy, trzeci team Staszewskich i Piotr na ostatniej zmianie. cztery czterdzieści cztery i kilkadziesiąt setnych. Sopliczaki, meta jest twoja, piątka pęknie bez problemu.
A Piotr Galus pomknął jak błyskawica, ostatnia prosta, nasza pralinka, nasz cukierek radiowy. Piotr Galus, dajesz, brawo!
Świetna robota, pięć minut i dwie sekundy. S B R T Warszawa, meta jest wasza, gratulujemy, pięć piętnaście, a co tam? Gdyby nie doping Basi byłoby pięć trzydzieści, a tak, piętnaście sekund urwane, Noise na mecie również. Wielkie brawa. To się przeżywa, to się wygląda, nawet gardło nie boli, a bolało jeszcze z godzinę temu.
No i brawa dla tej drużyny, dla drużyny czwórki. Nie wiem, czy jest takie radio w tym kraju, które wystawiłoby czterech biegających dziennikarzy. Woohoo!
Czyli podaj zmianę generalnie cały czas, non-stop kolor.
Woo! Piąteczki!
Na krótkim dystansie, na długim, tak, nie ma z Kasprowego na Hel, pobieżni na W F-ie, tak, też się da, zdecydowanie. I teraz zapraszamy już ostatnie. Na razie skupienie, na razie piąta sztafeta rusza na trasę i za moment będą oni mierzyli się z dystansem cztery razy czterysta metrów. Mamy na telebimie podsumowanie. Żurawski trzy Team na pierwszym miejscu, Kropka Team na drugiej pozycji. Widzimy, jak wyglądała ta rywalizacja między nimi. Zabrakło niewiele, żeby złamać cztery minuty przez Żurawski trzy Team. Master Sierka, Parszczyńscy.